Dzieci mogły znaleźć swój prawdziwy horoskop, odkryć gwiazdy i znaleźć meteoryt. W Nieznaszynie zorganizowano warsztaty astronomiczne.
Poznali dzisiaj gwiazdozbiory nieba północnego, czyli Wielką, Małą Niedźwiedzicę, Kasiopeę. Poznali to w kulturze naszej, zachodniej, europejskiej, ale poznali też te same gwiazdozbiory w kulturze eskimoskiej. No bo dzieci zawsze lubią wiedzieć coś, czym potem mogą zaskoczyć rodziców, nie? A tam Wielką Niedźwiedzicę, Małą to rodzice znają, ale jak przyjdą i opowiedzą im, że u Eskimosów to wcale nie jest niedźwiedzica, tylko renifer, no to jest pewne zaskoczenie.
Astroklimaty w Nieznaszynie to projekt, dzięki któremu dzieci mogą lepiej poznać świat astronomii. Zajęcia przeprowadzono w dwóch grupach, a zainteresowanie było spore.
Co udało ci się dzisiaj znaleźć, powiedz?
Kosmiczny kamień.
Powiedz, jak wyglądało to twoje poszukiwanie?
Że trzeba było wszędzie łazić i szukać jakiegoś jednego kamyka pośród kilkudziesiąt, kilkuset innych kamyków.
A w jaki sposób to robiłeś? Co ci pomogło znaleźć?
Magnes.
Skąd taki pomysł, żeby przyjść dzisiaj tutaj na takie zajęcia? Jak to się stało, dziewczyny?
No, żeby na przykład zobaczyć gwiazdy, nauczyć się obsługiwać teleskopu.
Znalazłem taki kamień, ale nie wiem, czy on jest właśnie meteorytem. No, o takich świecących gwiazdach bardzo, co się pojawiają na niebie, czyli duża niedźwiedzica i mała.
Wiedza i zabawa to połączenie przyjemnego z pożytecznym. Dzieci podczas warsztatów mogły same ustawić teleskop i nauczyć się jego obsługi.
Przestawić, możesz ruszyć.
Warsztaty zorganizowano w ramach projektu unijnego, a organizatorem było stowarzyszenie Nasz Nieznaszyn. Każdy uczestnik wrócił do domu bogatszy o nową wiedzę astronomiczną.